Mieszkanie 40% taniej, ale bez gwarancji, że naprawdę będzie Twoje. Na pierwszy rzut oka brzmi jak okazja. Ceny mieszkań na licytacjach komorniczych potrafią być nawet 25 do 40% niższe niż rynkowe. Ale zanim klikniesz licytuj, warto wiedzieć, jak to naprawdę wygląda. Po pierwsze, kupujesz nieruchomość bez gwarancji, że zobaczysz ją wcześniej w środku. Komornik nie ma obowiązku udostępniać lokalu do oględzin. Po drugie, mieszkanie może być zajęte przez dłużnika lub inne osoby. Nowy właściciel wtedy musi sam lub z pomocą komornika przeprowadzić postępowanie eksmisyjne, a to może trwać miesiące, a nawet i lata. Po trzecie, sam proces po zakończeniu licytacji może trwać 12 do 24 miesiące, zanim formalnie staniesz się właścicielem. I nawet wtedy nie ma pewności, że wejdziesz do środka do mieszkania. Jeżeli interesuje Cię zakup mieszkania na licytacji komorniczej, to pomogę Ci kupić tą nieruchomość przed licytacją, w lepszej cenie i bez ryzyka lokatora lub zadłużenia.